Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy godzinę 12. Pomalutku będziemy zaczynać. Widzę już Panią Anię, Panią Małgorzatę i Pana Rafała. Ja mam prośbę, poproszę o informację, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy nie mamy jakichś problemów technicznych. No, zawsze jakieś niespodzianki się mogą pojawić. Widać i słychać. No to bardzo się cieszę. Szanowni Państwo, ja myślę, że nie będziemy przedłużać. Kto będzie miał dołączyć, to do nas dołączy. Ja bardzo serdecznie Państwa witam po wakacyjnej przerwie. Wracamy do cyklicznej organizacji webinarów, czym się zajmowaliśmy wcześniej. Ja się nazywam Marta Kaźmierczak i będę prowadzić i moderować webinar. Są dzisiaj ze mną pani Katarzyna Osiewała i pani Sławomira Baszczyńska, nasze specjalistki finansowe, które zajmują się realizacją projektu, dla którego dzisiaj spotkaliśmy się. Program dzisiejszego spotkania krótki. Chcieliśmy Państwu zaprezentować dwa produkty finansowe, które posiada aktualnie w ofercie nasz fundusz pożyczkowy. Pożyczki, czyli instrumenty zwrotne dla podmiotów ekonomii społecznej, dla stowarzyszeń, dla fundacji, dla spółdzielni socjalnych i wszystkich innych instytucji, które pod hasłem podmiotów ekonomii społecznej się kryją. Mamy te dwa produkty, uważamy, że one są naprawdę atrakcyjne i ze względu na oprocentowanie i ze względu na zabezpieczenie, które proponujemy, dlatego Państwu je tutaj reklamujemy i przedstawiamy. Program naszego spotkania też krótki, bo chcemy, żeby to był rodzaj takiej zajawki i przekazania wstępnych informacji, z których Państwo potem możecie skorzystać i dopytać. Ja na początku króciutko powiem, dosłownie w kilku zdaniach o Stowarzyszeniu OCWP, bo myślę, że jeżeli będziemy współpracować, to warto przynajmniej wstępnie poznać profil naszej działalności. Następnie oddam głos pani Katarzynie i pani Sławce, które mają przygotowaną krótką prezentację, w której w szczegółach opowiedzą o tych dwóch produktach finansowych, które mamy dla Państwa do zaoferowania. Potem będzie czas na pytania. Państwo oczywiście możecie te pytania zadawać na czacie. Jeżeli się coś na końcu pojawi, to oczywiście na nie odpowiemy. Realizujemy ten projekt już od jakiegoś czasu. Dużą część pożyczek się udało, dużą część kwoty, którą mamy do rozdysponowania, jest już udzielona w formie pożyczek. Pytań się pojawia wiele, bo pewnie jak się Państwo domyślacie, to każda pożyczka jest indywidualna i każda pożyczka jest konsultowana indywidualnie, w związku z tym No wiele, wiele pytań już padło, tak, i pewnie odpowiedzi znamy. Jeżeli nie będziemy ich znać dzisiaj, to na pewno się skonsultujemy z opiekunem i Państwu te rzeczy dokładnie wyjaśnimy. A teraz może przejdę, tak jak wspominałam, do prezentacji. Mam nadzieję, że się uruchomi. Tak, webinar, to już dokładnie powiedziałam. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o stowarzyszenie Ostrowskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, my istniejemy od 20 lat, w lipcu 20-lecie obchodziliśmy. Krótko powiem, że od początku zajmujemy się realizacją projektów unijnych różnych. Lwią część naszej działalności stanowi Ostrowski Fundusz Pożyczkowy. W ramach tego funduszu właśnie realizujemy projekt, w którym mamy pożyczki unijne dla podmiotów ekonomii społecznej do rozdysponowania. Nasz Ostrowski Fundusz Pożyczkowy generalnie wspiera sektory MŚP w dużej części. Mamy pożyczki na Dolnym Śląsku, w Wielkopolsce, oczywiście z racji swojej siedziby w Ostrowie Wielkopolskim oraz na teren województwa łódzkiego. Oczywiście oferta naszego funduszu pożyczkowego się zmienia, dlatego zachęcamy Państwa do wchodzenia na naszą stronę internetową, ponieważ my odpowiadamy na przetargi, konkursy, które się pojawiają, więc ta oferta jest zmienna, nie mamy jak gdyby stałej rzeczy, która jest przez wiele lat. My aplikujemy o te środki, rozdysponowujemy je, budujemy portfel i potem przechodzimy do kolejnych projektów. I teraz rzeczywiście udało nam się, to nowość dla nas, ale bardzo jesteśmy zadowoleni, że ten projekt realizujemy, a mianowicie pożyczki dla podmiotów ekonomii społecznej. Co jeszcze? Myślę, że należy wspomnieć o tym, że jesteśmy również, właściwie jesteśmy znowu na końcówce tych projektów, bo tak jak Państwo pewnie wiecie, okres finansowania unijnego stary się zakończył, nowy się rozpoczął, ale tak naprawdę to się jeszcze do końca nie rozpoczął, bo jesteśmy w tym okresie programowania 21-27. Szczęśliwie projekty się zaczynają pojawiać nowe, więc miejmy nadzieję, że tych środków będzie coraz więcej. Ale wracając do bazy usług rozwojowych, bo myślę, że to jest też rzecz, o której warto wspomnieć. Baza usług rozwojowych to jest platforma, która jest prowadzona przez PARP, przez Państwową Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. W tej bazie usług rozwojowych znajdziecie Państwo różnego rodzaju szkolenia, które z różnej tematyki i my, będąc operatorem finansowym, dofinansowujemy realizację tych projektów, nawet tych szkoleń, nawet do 80%. Ja myślę, że warto z tego skorzystać Baza usług rozwojowych, wyszukiwarka, jeżeli chodzi o te szkolenia, jest bardzo intuicyjna. Zachęcam Państwa, proszę wchodzić tam, szukać i korzystać z tego, no bo wiadomo, że lepiej podnieść swoje kwalifikacje i mieć zrekompensowany ten zwrot tych pieniążków niż samemu za nie płacić. Jeżeli chodzi o Ostrowski Fundusz Pożyczkowy, bo to jest jak gdyby przedmiotem naszego spotkania, realizujemy, tak jak wspomniałam, różne pożyczki na rozpoczęcie działalności gospodarczej dla sektora MŚP, dla PES-ów, ale generalnie do końca 2022 roku udało nam się rozdysponować 150 milionów złotych, czyli śmiało, a teraz właściwie to już będzie 170, także śmiało mogę powiedzieć, że doświadczenie mamy ogromne i pani Sławomira, i pani Kasia na pewno będą służyć Państwu, jeżeli będziemy współpracować wiedzą merytoryczną na temat udzielania pożyczek i realizacji całego projektu. Ja już trochę pogadałam, co jeszcze tutaj, co mamy aktualnie może jeszcze w tym naszym Ostrowskim Funduszu Pożyczkowym. Jeżeli chodzi o województwo wielkopolskie, pożyczkę obrotową, pożyczkę rozwojową na Dolny Śląsk, czekamy na opcję i pożyczkę, którą płynnościową i misyjną, którą udzielamy podmiotom i instytucjom na terenie całej Polski. Oddaję głos pani Kasi i pani Sławce. Zapraszam do prezentacji konkretnie na temat dwóch produktów finansowych dla PES-ów.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Cieszymy się, że znaleźliście Państwo czas na to, by w dniu dzisiejszym spędzić z nami jakieś około pół godziny, może nawet nie. Proszę Państwa, my pracujemy z koleżanką w Sieradzu i obie tak naprawdę tutaj ten program realizujemy. Przedmiotem naszego spotkania są pożyczki dla podmiotów ekonomii społecznej i są to pożyczki płynnościowe i misyjne. Wiadomo, że podmioty ekonomii społecznej, pewnie Państwo wiecie, że to są przedsiębiorstwa społeczne, są to podmioty reintegracyjne, realizujące usługi reintegracji społecznej i zawodowej, są to CIS-y, KIS-y, ZAZ-y i WTZ, organizacje pozarządowe, spółki non-profit oraz spółdzielnie, których celem jest zatrudnienie.
Proszę Państwa, to znaczy, jeżeli ktoś z Państwa będzie się starał o pożyczkę płynnościową dla PES, to musicie Państwo istnieć przynajmniej na rynku 12 miesięcy i posiadać co najmniej jeden zamknięty rok obrotowy. Trzeba spełniać też kryterium mikro, małego lub średniego przedsiębiorstwa, prowadzić działalność gospodarczą lub odpłatną działalność statutową, no i oczywiście posiadać zdolność do spłaty zaciągniętego zobowiązania wraz z odsetkami. Tak jak Państwo już wiecie, te pożyczki dla PES są podzielone. Jest pożyczka płynnościowa i pożyczka misyjna. Pożyczka płynnościowa to maksymalnie kwota 50 tysięcy złotych. Tą kwotę możecie uzyskać Państwo na 36 miesięcy i wnioskować o 6-miesięczną karencję. Ta pożyczka jest oprocentowana 0,5% stopy redyskonta weksli NBP w skali roku. Od 7 września ta stopa została trochę obniżona, bo na początku udzielaliśmy swoich pożyczek przy oprocentowaniu 3,4, obecnie wynosi 3,025. Pożyczka misyjna rządzi się troszeczkę innymi prawami. Tutaj jest większa kwota, 100 tysięcy złotych, ona jest nieoprocentowana. Możecie Państwo uzyskać ją na dłuższy czas, bo do 5 lat i też wnioskować o dłuższą karencję do 12 miesięcy. Warunkiem, jaki, to znaczy nie, ta pożyczka może być umorzona w 25% wartości kapitału pod warunkiem, że jest prawidłowo rozliczona. Pożyczka płynnościowa może być przeznaczona na wynagrodzenie pracowników, zobowiązania publiczno-prawne, spłaty zobowiązań handlowych, zatowarowanie i drobne koszty administracyjne. Pożyczka misyjna natomiast jest skierowana typowo na pomoc Ukraińcom, to znaczy albo na zatrudnienie Ukraińca, albo na pomoc taką jak, no nie wiem, szycie pościeli dla Ukraińców, noclegi, tak, catering, jakieś przygotowywanie posiłków dla Ukraińców.
Noclegi, catering.
To jest typowa pożyczka związana dla osób, które uciekły w czasie wojny. Wykluczeniem naszym, jeżeli Państwo będziecie się starać, nie możecie Państwo być dłużnikami w bazie BIK, nie możecie Państwo zalegać z ZUS-ami, KRUS-em lub Urzędem Skarbowym powyżej 3 miesięcy. Nie może być wobec Państwa prowadzona działalność, prowadzona egzekucja administracyjna i nikt nie może być zobowiązany do zwrotu pomocy publicznej.
Zabezpieczeniem każdej z tych pożyczki, zarówno misyjnej i płynnościowej, jest zawsze weksel in blanco. Rzadko się zdarza, tak naprawdę dopiero w jednym przypadku zdarzyło się, że prosiliśmy o dodatkowe zabezpieczenie i to było tylko poręczenie osoby trzeciej, ale tak jak mówię, na 37 pożyczek, które już udzieliliśmy, do tej pory jedno była tylko dodatkowo zabezpieczona. Proszę Państwa, na potrzeby tej naszej pożyczki, jeżeli jest ona przyznana, każdy pożyczkobiorca musi otworzyć specjalny, wyodrębniony rachunek i na ten rachunek my przelewamy nasze środki. Tylko z tego rachunku mogą być ponoszone środki z wypłaty tej pożyczki, wydatki tej pożyczki. Może to być jeden rachunek na obie pożyczki, bo wcześniej nie powiedziałam Państwu, że każdy pożyczkobiorca może starać się o dwie pożyczki. I o pożyczkę misyjną, i o pożyczkę płynnościową. Każdy ma możliwość starania się o dwie pożyczki. W celu wydatkowania, w celu potwierdzenia prawidłowości wydatków pośrednik finansowy prosi o zestawienie wydatków w terminie, który jest określony w umowie. Także Państwo przedstawiacie nam wydatki oraz faktury, które są równoważne wartości dowodowej, faktury lub dokumenty księgowe. To znaczy wypływa Państwu kwota z konta, powiedzmy 5 tysięcy na wynagrodzenie i pod to 5 tysięcy musimy mieć podpięty dokument, jakąś listę płac, że to 5 tysięcy faktycznie było przeznaczone na wynagrodzenie pracowników. Jeszcze tylko powiem, że w pożyczce misyjnej, tak jak już wcześniej powiedziałam, ona jest na zatrudnienie Ukraińców. Ci Ukraińcy muszą być u nas w Polsce po 24 lutym, po wybuchu wojny. I jeżeli będziecie Państwo zatrudniać, to warunkiem zatrudnienia jest to, że zatrudnicie Państwo ich przynajmniej na 3/4 etatu
Na okres 6 miesięcy.
i przynajmniej na okres 6 miesięcy, żeby można było rozliczyć tą pożyczkę. Proszę Państwa, proszę, tak jak już Pani Prezes powiedziała, zaglądać na naszą stronę internetową. Tam znajdziecie też nasze informacje o tych pożyczkach. Proszę do nas dzwonić, bo my tutaj jesteśmy z koleżanką codziennie od 8 do 16 w biurze. Czekamy na Państwa telefony, czekamy na Państwa maile. Wtedy możemy dokładnie porozmawiać o każdej pożyczce indywidualnie, bo wiadomo, że każdy przypadek pożyczek, czy stowarzyszenie, czy spółdzielnia, no ma jakieś inne swoje zapytania i my wtedy to indywidualnie rozpatrujemy i wyjaśniamy, odpowiadamy na te pytania i ewentualnie wyjaśniamy.
Wyjaśniamy Państwa wątpliwości.
Odpowiedzi.
O tak. Ślicznie dziękuję za Państwa uwagę i przekazuję teraz głos jeszcze Pani Prezes. Oj, coś
Pani prezes nie odpowiada, więc może się tak zapytamy, może Państwo macie jakieś dodatkowe pytania, pojawiły się tutaj w momencie prezentacji.
nam się nie łączymy.
Ja jeszcze może tak jeszcze od siebie dodam, że ten rachunek, o którym tu koleżanka mówiła, jest otwarty tylko i wyłącznie pod daną pożyczkę. Tam wpływają środki przelane od nas, tak, środki z pożyczki i tylko i wyłącznie z tego konta płacimy zgodnie z wnioskiem na cele, które były wskazane we wniosku, czyli jeżeli było to na wynagrodzenie, to idzie to na wynagrodzenie. Jeżeli były to faktury takie bieżące, czyli no nie wiem, zapłata za czynsz, czyli na przykład 7 tysięcy za czynsz, 7 tysięcy potwierdzenie i przelew. Nie przelewamy tych pieniędzy na swoje główne konto lub na jakiekolwiek inne. Jeżeli robimy wynagrodzenia, jeżeli mamy 5 pracowników, to każdemu z nich indywidualnie przelewamy z tego konta. Nie ma także całością. Całością możemy jedynie przelać ZUS. Także taka moja uwaga jeszcze dodatkowa.
No i nic nie może wpływać dodatkowo na to konto.
I nic dodatkowo nie może wpływać na to konto.
Na to konto wpływają środki z pożyczki i one mają w równej wartości wpływu z pożyczki wychodzić z konta. Po pół roku, jeżeli jest rozliczenie na pół roku albo rok, musi to konto być wyzerowane no, w takiej samej kwocie, jak wpłynęła pożyczka.
W przypadku, tutaj jeszcze właśnie też dodam, że w przypadku tej pożyczki płynnościowej zazwyczaj macie Państwo 180 dni na rozliczenie, natomiast jeżeli chodzi o pożyczkę misyjną, jest to 120 dni. Nie wiem, czy jeszcze Pani Prezes spróbujemy się połączyć.
O, jestem. <laughs> Słuchajcie, Panie, jeśli musicie wyłączyć Pani Kasia z Panią Sławką.
Witam Państwa ponownie. Pani Kasia i Pani Sławka. Nie byłam na... Pani Kasia i Pani Sławka muszą wyłączyć mikrofon, wyłączony jest, więc nie wiem, czemu taki pogłos dziwny. Nie byłam, proszę Państwa, na spacerze, coś tutaj jakieś techniczne uwarunkowania, chociaż nie wiem, co się dalej dzieje, ale może będzie... O kurczę, coś niedobrego. Nie wiem, co się dzieje, jesteśmy na łączach, ale czemu jest ten pogłos dziwny? Czy jakieś pytania ewentualnie jeszcze? Nic się nie pojawia, nie wiem. A ja śpiewam tutaj. Szanowni Państwo, chyba będziemy kończyć, bo jakiś problem mamy techniczny. Ja Państwa zachęcam do kontaktu z nami, do składania wniosków o pożyczki. Można je składać online, ale zachęcam przed złożeniem ich online. Zachęcam do kontaktu z naszymi paniami z Sieradza, z panią Kasią i z panią Sławką. Są do Państwa dyspozycji codziennie od 8 do 16. No a my musimy chyba kończyć dzisiaj, bo nie wiem, co się dzieje. Mamy jakiś problem techniczny. Miło mi było gościć Państwa. Do zobaczenia kolejnym razem i zachęcam do kontaktu. Do widzenia, pozdrawiam.
Dziękujemy i do widzenia.